Kiedy mówię ludziom, że pracuję w fabryce, na ich twarzach zwykle pojawia się ten niezręczny grymas, jakbym im właśnie oznajmił, że leczę zęby za pomocą łyżki. Och, to uczciwa praca, mówią tym samym tonem, którego użyliby, opisując ulicznego magika, który dla poklasku zjada gwoździe. Ale prawda jest taka, że lubię to, co robię. Wiem, o której godzinie zaczynam, wiem, ile zarabiam. Rozwiązuję prawdziwe problemy własnymi rękami, a nie tylko przesuwam przecinki w arkuszu kalkulacyjnym, udając, że moje uzależnienie od kawy jest cechą osobowości. Zostałem w rodzinnym mieście, kiedy zmarł mój tata. Odrzuciłem stypendium na Politechnice, bo mama tonęła w rachunkach, a Piotr, nasz książę kardiologii, nie mógł przecież opóźnić studiów medycznych, żeby pomóc. Podjąłem pracę w lokalnym zakładzie, tym samym, w którym tata przepracował 30 lat. Ten sam zapach, te same maszyny, te same zniszczone szafki z imionami wyrytymi w farbie jak na nagrobkach. Moja mama tego nienawidziła. Nienawidziła mnie za to, że to wybrałem. Twój ojciec nie tego chciał, mówiła za każdym razem, przechodząc obok mnie bez słowa, jakby moja egzystencja była plamą na jej wyobrażeniu o tym, jaka powinna być rodzina. Miałem stać się kimś, kim mogłaby się chwalić na spotkaniach w kółku parafialnym. Zamiast tego byłem tym, który naprawił dach, wymienił boiler i po cichu zapłacił resztę za wycieczkę szkolną mojej młodszej siostry Zosi, bo mama zapomniała. Nigdy nie narzekałem. Ani razu, bo uznałem, że może to jest cena bycia tym statecznym, tym, który został. Aż nadszedł Dzień Matki. Właśnie skończyłem 10-godzinną zmianę i odgrzewałem w mikrofali resztki makaronu, niczym prawdziwy król gastronomii, kiedy brzęknął mój telefon. Rodzinny czat na WhatsAppie. Otworzyłem go. Wiadomość była krótka, ostra, zatruta jak igła. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. Kolacja w niedzielę o 18:00. Jestem tak dumna ze wszystkich moich dzieci, które ciężko pracowały i odniosły sukces w życiu. Jesteście tym, co sprawia, że bycie mamą jest warte wszystkiego. A potem Ania, prawniczka, Piotr, lekarz, Zosia, menedżerka marketingu. To było wszystko. Żadnego Marka, żadnego kocham was wszystkich. Po prostu cyfrowy policzek. A tuż pod tym dodała, niektóre wybory są zbyt żenujące, by o nich wspominać. Nie poznaję już kogoś, kto wybiera pracę w fabryce zamiast ambicji. Ta kolacja jest dla moich dzieci, które odniosły sukces. Przeczytałem to 5 razy, a potem jeszcze raz, żeby się upewnić, że nie mam halucynacji od oparów spawalniczych. Nikt nic nie powiedział. Ani Piotr, ani Ania, ani Zofia. Cisza, która krzyczała wielkimi literami. Żadnego. Co to ma znaczyć, mamo? Żadnego. Zapomniałaś o Marku. Nawet żadnej leniwej emotikony w obronie. Piotr wysłał kciuk w górę. Ania odpisała. Nie mogę się doczekać. Zosia wrzuciła głupią naklejkę z tańczącym kwiatkiem. To wszystko. Jakby wszystko było w porządku. Spojrzałem na swój makaron, potem na czat, a potem na te żałosne emotikony rosnącego bukietu kwiatów, które wyglądały jak ozdoba na czymś niestrawnym. Potem spokojnie otworzyłem ustawienia, usunąłem grupę, zablokowałem każdy numer, odłożyłem telefon i w końcu zjadłem makaron. Nie dlatego, że czułem się dobrze, ale dlatego, że przestałem oczekiwać, że kiedykolwiek tak będzie. A kiedy ludzie pytają mnie teraz, dlaczego przestałem rozmawiać z rodziną, mówię po prostu Dzień Matki. Myślą, że żartuję, ale ja nie żartuję. Nie wściekałem się, nie krzyczałem, nie odpisałem, żadnych udawanych gestów. Wow, dzięki mamo. Po prostu przestałem. Przestałem oczekiwać czegokolwiek. Przestałem sprawdzać czat. Przestałem mieć nadzieję, że ktoś się za mną wstawi. Wiesz, co jest gorsze od bycia obrażanym? Bycie wymazanym. Dzień po wiadomości na Dzień Matki. Wstałem jak zwykle o 5:45 rano, włożyłem mój poplamiony smarem uniform i poszedłem do pracy. Kierownik zmiany zażartował z moich włosów sterczących jak szyszka, a ja zaśmiałem się sztucznie, jakby wszystko było w porządku. Nawet przytrzymałem drzwi Adamowi z wysyłki, który był na mnie zły, odkąd 2 miesiące temu zaklepałem ostatniego pączka z dżemem. Wszystko wyglądało tak samo, z wyjątkiem tego, że nic nie było takie samo. Wróciłem do domu tamtej nocy i usunąłem z telefonu każde zdjęcie, na którym był choćby ślad po nich. Rodzinne wakacje, ukończenie szkoły, urodziny, nawet to zamazane zdjęcie, na którym Piotr potknął się na ganku i zniszczył doniczkę. Zniknęło. Potem przyszła kolej na media społecznościowe. Facebook zlikwidowany, Instagram wyczyszczony, czaty grupowe zablokowane, Snapchat? Kto tego jeszcze używa?
Usunąłem nawet z listy znajomych ciocię Grażynę, chociaż nic nie zrobiła. Ale szczerze mówiąc, jeśli widzisz, że ktoś jest traktowany jak przeterminowany karton mleka i nic nie mówisz, jesteś tego częścią. Żegnaj, ciociu. Najdziwniejsza była cisza. Żadnego SMS-a, żadnego telefonu, nawet żadnego pasywno-agresywnego mema z cytatem z Biblii od mamy. Spodziewałem się, że Ania wyśle coś protekcjonalnego w stylu wszyscy inaczej przetwarzamy sukces, a Zosia przełamie ciszę jednym ze swoich klasycznych uników w stylu mama nie miała tego na myśli. Ale nie, nic. Naprawdę zamierzali pozwolić mi zniknąć. I wtedy do mnie dotarło. Nie należałem do nich. Należałem do ich narracji. A kiedy przestałem do niej pasować, kiedy wybrałem fabrykę zamiast narożnego biura, stałem się żenującym przypisem, którego nie chcieli czytać na głos. Zacząłem więc oduczać się potrzeby bycia wybranym przez ludzi, którzy nie potrafili nawet wybrać życzliwości. Chodziłem do pracy, wracałem do domu, oglądałem na YouTubie filmy o systemach zasilania, teorii elektryczności, projektowaniu mechanicznym. Zacząłem chodzić na wieczorowe zajęcia do lokalnego technikum. Cicho, bez ogłoszeń, bez przechwałek na Facebooku. Tylko ja, trochę kawy i marzenie. W każdy wtorek i czwartek wychodziłem z pracy, przebierałem się w szatni i jechałem prosto na uczelnię w moich stalowych butach i fabrycznej bluzie, otoczony przez dzieciaki 10 lat młodsze, które myślały, że jestem czyimś wujkiem odwiedzającym zajęcia. To nie miało znaczenia, bo powoli coś się zmieniało. Zacząłem czuć dumę z siebie. Nie w ten sposób, w jaki mama publikowała mój list o przyjęciu na studia medyczne na Facebooku. Nie, to było coś innego. To było zasłużone. Podczas gdy Piotr był tam złotym chłopcem doktorem, a Ania zajęta była publikowaniem przefiltrowanych selfie z biurowych toalet, ja budowałem wszystko od zera z kluczem w jednej ręce i podręcznikiem w drugiej. Nikomu nie powiedziałem, nawet moim współpracownikom, bo to nie było na pokaz. To było dla mnie. Ale były też ciężkie noce. Noce, kiedy przewijałem listę kontaktów i zatrzymywałem się nad ich imionami. Kiedy prawie napisałem do Zosi, czy ty też tak myślałaś? Kiedy prawie zadzwoniłem do mamy i zapytałem, czy poczułaś ulgę, wymazując mnie w ten sposób. Ale nie zrobiłem tego. Już raz byłem niewidzialny. Nie zamierzałem ponownie ubiegać się o tę rolę. Zamiast tego zacząłem pisać pamiętnik, zapisując rzeczy, których nigdy nie powiedziałem na głos. Pisząc to, co chciałbym, żeby ktoś, ktokolwiek powiedział mi, kiedy dorastałem. Rzeczy w stylu można iść inną drogą, miłość nie jest warunkowa i nie jesteś zepsuty. Oni po prostu chcieli innego wzoru. Trzymałem ten notatnik schowany w starym pudełku po cygarach, które zostawił mi tata. Tym, które wciąż pachniało olejem silnikowym i wodą po goleniu. Jedyny kawałek jego, którego nie wyrzucili. To małe pudełko stało się święte. Przypomnienie, że ktoś kiedyś widział wartość w tym, kim byłem, a nie w tym, kim mógłbym się stać. I gdy tygodnie zamieniały się w miesiące, wydarzyło się coś niezwykłego. Zacząłem znowu się śmiać. Prawdziwym, głośnym śmiechem. Zwykle z głupich rzeczy, jak ktoś odgrzewający rybę w pracy w mikrofali, albo ja upuszczający klucz na stopę i udający, że nie boli, bo patrzył stażysta. Stałem się bardziej obecny, bardziej skupiony. Czułem, jak staję się kimś solidnym. Nie tym rodzajem sukcesu, o którym moja mama mogłaby pisać, ale tym, który pozostaje na nogach nawet po wymazaniu. Nie zrobiłem wielkiego powrotu. Żadnych popisów na Instagramie, żadnych montaży w stylu patrzcie, jak się podnoszę. Tylko wczesne poranki, czarna kawa, buty ze stalowymi noskami i cicha godność dobrze wykonanej pracy. Pracowałem ciężej niż kiedykolwiek. Nauczyłem się każdej maszyny na hali, przestudiowałem systemy, zapamiętałem układy, odkryłem, dlaczego starożytny robot pakujący psuł się w co trzeci wtorek, jakby miał związkową umowę z chaosem. Kierownictwo to zauważyło. Pewnego dnia mój przełożony wziął mnie na bok i powiedział: hej Marek, myślałeś kiedyś o przejęciu linii? Zamarłem. Byłem tam prawie 5 lat i ani razu nie usłyszałem tych słów. Woto. Wzruszyłem ramionami. Jasne, jaki jest haczyk? Zaśmiał się. Żadnego haczyka. Już wykonujesz tę robotę. Równie dobrze możemy ci za to płacić. 2 miesiące później byłem już poza halą. W małym, przeszklonym biurze z widokiem na zakład. Klimatyzacja działała na pół gwizdka. Krzesło skrzypiało. Biurko miało wyryte napisy z wczesnych lat 2000, takie jak Krzysiek rządzi, ale było moje. Przestałem chodzić na wieczorowe zajęcia, bo skończyłem program, zdobyłem certyfikat z zarządzania i systemów operacyjnych. Nie było to seksowne, ale dało mi 22% podwyżkę i nową plakietkę z napisem kierownik.
Wciąż nosiłem te same buty, tylko teraz wypastowane. I wciąż nikomu nie powiedziałem. O ile wiedziała moja rodzina, wciąż naciskałem guziki i ocierałem pot z czoła. Miłe małe rozczarowanie w kombinezonie. Niech tak myślą. Wtedy ją poznałem. To nie był moment z komedii romantycznej. Żadnych iskier nad rozlaną kawą, żadnego przypadkowego dotknięcia dłoni nad taśmociągiem. Miała na imię Ewa i pracowała w dziale inwentaryzacji. Była mądra, bystra i miała zerową tolerancję dla nonsensów. Pierwsze, co mi kiedykolwiek powiedziała, brzmiało: jeśli zamierzasz przejąć linię numer 3, napraw skaner kodów kreskowych. Nie będę logować kolejnych 37 duplikatów, bo jakiś idiota znowu poluzował stojak. Wpatrywałem się w nią przez chwilę, a potem uśmiechnąłem się. Cześć, jestem Marek. Nie odwzajemniła uśmiechu. Napraw skaner, Marek. Zakochałem się w niej odrobinę właśnie w tamtej chwili. Ewa nie była krzykliwa, żadnego fałszywego głosu, żadnych fabrycznych flirtów. Przynosiła własny lunch w pojemnikach. Głośno mówiła o seksizmie, jakby jej za to płacili, i wiedziała, jak przekalibrować czujnik szybciej niż połowa facetów z utrzymania ruchu. Zaczęliśmy powoli. Kawa, potem lunch, potem wspólne powroty do domu, bo mieszkaliśmy w tym samym kierunku. Aż pewnej nocy padało, jakby Bóg się na nas złościł, i zaproponowałem, że odwiozę ją pod sam dom. Spojrzała na mnie, mrugnęła i powiedziała: chcesz wejść? Mam resztki chili i kanapę, która nie gryzie. To było wszystko. Tak się zaczęło. Bez dramatów, bez gier, tylko dwoje ludzi, którzy rozumieli długie godziny, bolące stopy i prostą radość z dobrego jedzenia i ciszy. Po kilku miesiącach zamieszkaliśmy razem. Nikomu nie powiedziałem. Ewa zapytała raz, czy twoi bliscy wiedzą o nas? Zaśmiałem się. Nie dlatego, że to było śmieszne, ale dlatego, że to było niedorzeczne. Oni nawet nie wiedzą, że wciąż istnieję. Skinęła głową. I jest ci z tym dobrze? Lepiej niż dobrze, powiedziałem. Nigdy nie byłem spokojniejszy w życiu. Pobraliśmy się w urzędzie stanu cywilnego we wtorek. Bez wielkiej białej sukni, bez drużby o imieniu podobnym do Bentley. Tylko ona, ja i butelka przyzwoitego czerwonego wina w samochodzie na później. Zachowała swoje nazwisko. Ja zachowałem swój spokój. 6 miesięcy później była w ciąży. Płakała, kiedy mi powiedziała. Mówiła, że się boi, że nie chce wychowywać dziecka w ciszy i emocjonalnym głodzie, w jakim oboje dorastaliśmy. Ująłem jej dłoń i powiedziałem, to dziecko pozna miłość, zanim pozna swoje własne imię. Skinęła głową, uśmiechnęła się, a potem zapytała, chcesz powiedzieć swojej rodzinie? Nie zawahałem się. Nie, bo ludzie, którzy potrafią cię raz wymazać, spróbują to zrobić ponownie w momencie, gdy przestaniesz odgrywać ich wersję ciebie, a ja nie miałem zamiaru więcej dla nich występować. Niech myślą, że wciąż jestem w kombinezonie, naprawiam zepsute maszyny i błagam o akceptację. W międzyczasie buduję życie, do którego nigdy nie zostaną zaproszeni. Zanim Ewa była w 6. miesiącu ciąży, awansowałem 2 razy. Fabryka przeszła całkowitą modernizację. Nowe systemy, nowe oprogramowanie do śledzenia, nowa krew w zarządzie. Ja nie nie. Tylko to przetrwałem. Ja tym kierowałem. Ten sam facet, którego kiedyś nazywali robotnikiem Markiem, teraz przeglądał ich budżety. Dali mi nowy tytuł. Starszy dyrektor zakładu. Ładne biuro. 2 okna. Krzesło, które nie skrzypiało. Wypłata z przecinkiem. Wciąż przynosiłem lunch w tym samym wgniecionym termosie. To mnie trzymało na ziemi. Nie publikowałem tego. Nie udostępniałem. Nie zmieniałem zdjęcia profilowego na garnitur. Żadnego zdjęcia antykorpo z inspirującymi cytatami, ale lokalny magazyn biznesowy napisał artykuł. Od hali produkcyjnej do gabinetu dyrektora, wzlot Marka Kowalskiego, a moje zdjęcie na tle odnowionej linii montażowej z kaskiem pod pachą znalazło się na pierwszej stronie ich sekcji Liderzy Regionu. Nie trzeba było długo czekać. Najpierw przyszedł SMS. Hej, nieznajomy, widziałam cię w gazecie. Mama była taka dumna. Właśnie rozmawiałyśmy o tym, jak niesamowicie sobie poradziłeś. 2 serduszka. Powinniśmy się kiedyś spotkać. Uśmiechnięta buźka. To było od Ani. Tej samej Ani, która nie powiedziała ani słowa, kiedy mama wycięła mnie z kolacji na Dzień Matki jak niechciany składnik. Nie odpisałem. 3 godziny później zadzwonił telefon. Mama, kobieta, która publicznie oświadczyła, że nie jestem już jej synem, nagle odkryła, że mój numer wciąż działa. Wpatrywałem się w ekran, aż przestał dzwonić. Potem wpatrywałem się w niego jeszcze przez chwilę. Zostawiła wiadomość głosową. Jej głos był radosny, swobodny, jakby dzwoniła zapytać o pogodę. Cześć, kochanie. Widziałam twoje zdjęcie w gazecie. Wow, zawsze wiedziałam, że stać cię na wielkie rzeczy. Dlaczego nam nie powiedziałeś? Twój brat i siostry właśnie mówili, jacy są dumni. Zadzwoń do mnie. Okej, zbierzmy rodzinę. Mamy tyle do świętowania. Nie krzyczałem, nie zablokowałem jej, nawet nie rzuciłem telefonem.
Po prostu siedziałem w swoim biurze, w mojej szytej na miarę koszuli, słuchając kobiety, która kiedyś napisała: nie widzę cię już jako mojego syna. Udawaj, że zapomniała. Czekałem, aż skończy się dzień pracy. Pojechałem do domu, zjadłem kolację z Ewą, grillowany ser i zupę pomidorową, bo miała ochotę na coś, co smakuje jak dzieciństwo, ale z mniejszą traumą. Usiedliśmy na kanapie. Gładziła swój brzuch, ja trzymałem jej stopy. Potem jej powiedziałem. Na początku nic nie powiedziała. Potem spojrzała na mnie i zapytała: chcesz do niej zadzwonić? Nie, powiedziałem. Chcesz na nią nakrzyczeć? Nie. Chcesz jej nawrzucać w nagradzanym e-mailu? Zaśmiałem się. Kuszące. Czego chcesz, Marek? Zastanowiłem się. Niczego, powiedziałem. To jest najlepsze. Po raz pierwszy w życiu nie chcę od niej absolutnie niczego. Siedzieliśmy przez chwilę w ciszy. Potem wstałem, wyciągnąłem kopertę z artykułem z gazety i wsunąłem ją do pudełka z pamiątkami naszej córki, tuż obok pierwszego zdjęcia USG Ewy i maleńkiej, dzierganej czapeczki od jej siostry. Nie po to, żeby się chwalić, ale żeby pamiętać, że kiedy wszyscy o mnie zapomnieli, ja nie zniknąłem. Zbudowałem i nie potrzebowałem zaproszenia na kolację, żeby to udowodnić. Zaczęło się od telefonu z ochrony budynku. Przeglądałem umowę z dostawcą, popijając zwietrzałą kawę z pokoju socjalnego, kiedy zadzwoniła recepcja. Panie Kowalski, jest tu kobieta, która pyta o pana. Mówi, że jest pana matką. Na początku myślałem, że się przesłyszałem. Potem wstałem, podszedłem do okna i spojrzałem w dół na 6 pięter na główne wejście. I tam była moja matka. Te same idealne włosy, ta sama beżowa torebka przyciśnięta do żeber jak święta księga. Miała na sobie dokładnie taki strój, jaki wybierasz, kiedy chcesz powiedzieć: jestem tylko słodką, starszą kobietą odwiedzającą swojego syna, który odniósł sukces, a nie osobą, która wymazała go ze swojego życia za pomocą SMS-a. Wyglądała, jakby oczekiwała kamer, aplauzu, może jakiegoś smyczkowego akompaniamentu. Nie czułem złości, nawet dyskomfortu, tylko ten spokojny, lekki spokój, jakby moje ciało wiedziało, że nie ma wersji tego zakończenia, w której otworzyłbym te drzwi i poczułbym cokolwiek innego niż gorzej. Czy jest umówiona? Zapytałem. Ochroniarz zawahał się. Mówi, że jest z rodziny. Odetchnąłem krótko. Powiedziała, że nie jestem jej synem, więc nie, nie jest. Cisza po drugiej stronie, a potem profesjonalne. Zrozumiałem. Czy mamy ją usunąć? Tak, grzecznie, ale stanowczo. I proszę zanotować, jeśli wróci, nie wolno jej wpuszczać. Rozłączyłem się, patrzyłem z okna, jak zbliża się ochroniarz. Nie dotknął jej, tylko wskazał w stronę parkingu, mówiąc powoli. Postawa mojej matki się nie zmieniła. Ramiona skrzyżowane, głowa przechylona lekko, ten sam kąt, którego użyła, kiedy powiedziałem jej, że nie idę na studia, a ona powiedziała, przynosisz mi wstyd. Stała tam przez 20 minut, nie kręcąc się, nie robiąc sceny, po prostu stała, czekając na co. Nie wiem, zmianę serca, machnięcie z okna, odkupienie. Nie dostała tego. Nie ruszyłem się. O 18:12, kiedy już jej nie było, dostałem SMS-a od Zosi. Jechała 2 godziny, żeby cię zobaczyć, Marek. Mogłeś przynajmniej zejść. Płakała pod twoim budynkiem. Ach, teraz płaczą. Wpatrywałem się w telefon przez chwilę. Potem odpisałem. Wymazała mnie z rodziny za wybór pracy w fabryce. Wszyscy na to pozwoliliście. Płaczę teraz, bo nie może napisać nowego zakończenia. Zablokowałem ją. Ewa wróciła do domu tuż po 19 z jedzeniem na wynos i obolałymi stopami. Zdjęła buty, zobaczyła wyraz mojej twarzy i zapytała, które z nich próbowało tym razem. Moja mama pojawiła się osobiście. Jej brwi wystrzeliły w górę. Rozmawiałeś z nią? Nie. Ochrona ją odprowadziła. Ewa rzuciła jedzenie na blat. Dobrze. Nie pytała, czy czułem się źle. Znała odpowiedź. Jedliśmy na kanapie. Nasza córka kopała w brzuchu Ewy, jakby próbowała wywalczyć sobie drogę do rozmowy. Po kolacji wyciągnąłem laptopa i otworzyłem folder, do którego nie zaglądałem od lat. Nazywał się Dowody. W środku był jeden zrzut ekranu. Wiadomość z czatu grupowego z Dnia Matki. Wszystkie moje dzieci odniosły sukces, z wyjątkiem Marka. Wybrał bycie robotnikiem fabrycznym. Nie widzę go już jako mojego syna. Przeczytałem to raz, a potem zamknąłem laptopa. Ewa nachyliła się i zapytała, dlaczego to trzymasz? Wzruszyłem ramionami. Nie z goryczy. Po prostu, żeby pamiętać, czego manipulacja nie może wymazać. Skinęła głową. Mądrze. Poszliśmy spać. Następnego ranka na firmowym czacie Slacka zaczęło krążyć zdjęcie. Ktoś zrobił zdjęcie kobiety stojącej przed budynkiem ze skrzyżowanymi ramionami, wyglądającej na zdruzgotaną. Podpis. To czyjaś mama. Stoi tu już od jakichś 20 minut. Dziwne. Nie skomentowałem. Nie zareagowałem. Po prostu wyciszyłem wątek i wróciłem do pracy. Później tego południa dostałem E-mail z adresu, którego na początku nie rozpoznałem. Temat brzmiał po prostu: nie rozumiesz, jak to jest być matką. Nazwisko na dole: Krystyna Kowalska. Oczywiście. 3 dni po tym, jak stała przed moim budynkiem, przyszedł list. Nie e-mail, nie SMS, fizyczny list, napisany odręcznie na papeterii w kwiaty. Jakby to był rok 1994, a ona pisała do jakiegoś poradnika. Był zaadresowany do Marka Kowalskiego i rodziny, co już mnie wkurzyło. Został wsunięty pod nasze drzwi. Bez znaczka, bez koperty, po prostu złożona kartka z imieniem napisanym pismem, którego nie widziałem od czasów kartek urodzinowych w podstawówce. Ewa znalazła go pierwsza. Odkładała zakupy, a nasz wózek dziecięcy stał w korytarzu, kiedy zobaczyła go leżącego na wycieraczce. Wyszłam z łazienki i znalazłem ją stojącą tam, trzymającą go, jakby mógł wybuchnąć. Jej twarz była blada. Powiedziała tylko, to od niej. Wziąłem go delikatnie. Przeczytałem pierwszą linijkę. Marku, nie wiem, co powiedziałeś swojej żonie o mnie, ale chcę, żeby wiedziała, że zawsze modliłam się o twoje szczęście, nawet kiedy nie rozumiałam twoich wyborów. Ach, więc otwieramy pasywną agresją. Odważne posunięcie. Przejrzałem resztę. To nie były przeprosiny. To była manipulacja. Były tam zwroty takie jak powiedziałam to, co powiedziałam, ze strachu. Zawsze byłeś inny, wrażliwy, uparty. Przykro mi, jeśli poczułeś się niekochany. Jeśli. To magiczne małe słowo, którego ludzie używają, gdy chcą wyrazić żal, bez brania na siebie odpowiedzialności. A potem przyszedł finał. Nie chcę umrzeć, nie poznawszy mojej wnuczki. Proszę, nie trzymaj jej z dala ode mnie. Wciąż jesteśmy rodziną. Ewa patrzyła, jak kończę czytać, ze skrzyżowanymi ramionami. Cóż, złożyłem list. Miałaś rację co do czego? Ona nie jest tylko toksyczna, jest radioaktywna. Ewa usiadła na kanapie, oddychając powoli. Przyszła do naszego domu, Marek. Wiem. Znalazła, gdzie mieszkamy. Wiem. Chcę zobaczyć naszą córkę. Patrzyłem na nią przez dłuższą chwilę, potem podniosłem telefon i wybrałem numer. Zadzwonił dwa razy. Odebrała za trzecim. Jej głos był cichy, wyćwiczony. Marku, nie przychodź więcej do mojego domu, powiedziałem. Nie zostawiaj listów, nie wysyłaj e-maili, nie wciągaj w to mojej żony ani córki. Miałaś swoją szansę. Marku, proszę, nie możesz teraz mówić o rodzinie. Powiedziałaś, że nie jestem twoim synem. Podjęłaś ten wybór. Byłam zdenerwowana. Ja też. A i tak się pojawiałem. Płaciłem rachunki, pomagałem w domu, zajmowałem się rzeczami, których żadne z twoich dzieci sukcesu by nie dotknęło. Cisza. Spróbowała znowu. Tęsknię za tobą. Żałuję tego, co powiedziałam. Nie. Żałujesz, że nie pozostałem mały, że nie pozostałem cichy, że nie pozostałem na tyle zdesperowany, by wciąż pragnąć twojej aprobaty. Pauza. A potem moment, na który czekałem. Wyszeptała, czy mogę poznać moją wnuczkę? Tylko raz. Nie krzyczałem, nie trząsłem się. Po prostu wypowiedziałem zdanie, które od lat mieszkało w mojej piersi bez czynszu. Nie widzę cię już jako rodziny. Słyszałem jej gwałtowny wdech, jakbym uderzył ją przez telefon. Rozłączyłem się, zanim zdążyła zapłakać. Zablokowałem numer, usunąłem wiadomość głosową, którą zostawiła 2 minuty później, nie słuchając jej. Ewa podeszła i objęła mnie ramionami. Nie powiedziała, jestem z ciebie dumna. Nie musiała, bo to nie chodziło o triumf, chodziło o pokój. A ja nie zamierzałem wymieniać mojego na kobietę, która przypomniała sobie o moim istnieniu dopiero wtedy, gdy stałem się kimś, kim mogła się pochwalić w swoim klubie książki. Po tym ostatnim telefonie wszystko ucichło. Żadnych więcej wiadomości głosowych, żadnych niespodziewanych gości, żadnych kopert z papeterią w kwiaty na wycieraczce. Ewa i tak założyła kamerę bezpieczeństwa, na wszelki wypadek. Nie rozmawialiśmy o tym dużo, nie musieliśmy. Niektóre blizny lepiej honorować milczeniem. Kilka dni później wyciągnąłem stare pudełko po butach, które trzymałem zakopane z tyłu szafy. Było wypełnione wszystkim, co miałem i czego nie miałem serca wyrzucić. Wydruki starych SMS-ów, zdjęcie mojego rodzeństwa i mnie, kiedy byliśmy dziećmi. Same zęby i oparzenia słoneczne. Ostatni zrzut ekranu. Ta wiadomość z czatu grupowego z Dnia Matki. Wszystkie moje dzieci są udane, z wyjątkiem Marka. Wybrał pracę w fabryce. Nie postrzegam go już jako mojego syna. Spojrzałem na to jeszcze raz. Interpunkcja, śmiałość jej pewności. Potem to wydrukowałem. Tylko jedną kopię. Wsunąłem ją do teczki z napisem dowód, że sobie nie wymyśliłem.
A potem zamknąłem teczkę w szufladzie. Nie ze złości, ale dla zachowania. Bo kiedy dorastasz, będąc ciągle manipulowanym, uczysz się archiwizować ból. Nie po to, żeby go trzymać, ale żeby wiedzieć, że był prawdziwy. W tamten weekend nasza córka skończyła roczek. Nie wiedziała, co to urodziny, tylko że były balony i lukier i ludzie, którzy klaskali, kiedy uderzała w tort jak mała zawodniczka MMA. Ewa zrobiła babeczki, ja grillowałem. Mieliśmy kilku przyjaciół, ludzi, którzy byli przy nas, kiedy było cicho, a nie tylko wtedy, gdy pojawiały się nagłówki, żadnych dalszych krewnych, żadnych wymuszonych uścisków, po prostu miłość, na którą nie trzeba zasługiwać. Kiedy wszyscy wyszli i sprzątaliśmy, nasza córka siedziała na podłodze, bawiąc się zabawkowym telefonem. Przyłożyła go do ucha i gaworzyła coś nieskładnie, potem spojrzała na mnie i powiedziała: kto to? Zaśmiałem się. To tylko udawany telefon, kochanie. Wyglądała na zamyśloną, na ile może roczne dziecko, a potem zapytała: gdzie rodzina? Ewa przerwała wycieranie blatu. Uklęknąłem, dotknąłem jej małej rączki i powiedziałem: rodzina to ci, którzy kochają cię w trudne dni. Mrugnęła, a potem uśmiechnęła się i powtórzyła: trudne dni. Ewa podeszła, usiadła obok nas i pocałowała ją w czoło. Zgadza się. A kto jest twoją rodziną? Nasza córka myślała intensywnie, a potem rozpromieniła się. Ty i tatuś, rodzina na zawsze. To było zdanie, które musiała podłapać z jakiejś książeczki na dobranoc. A może po prostu sama je wymyśliła. To nie miało znaczenia, bo to było to. To był moment, którego nigdy nie dostałem dorastając. Pewność, stabilność, niezachwiane poczucie, że jesteś chciany. Nie tylko wtedy, gdy wygrywasz, ale gdy jesteś zmęczony lub w rozsypce lub niedoskonały. Nie potrzebowałem komunikatu prasowego, żeby ogłosić, że ruszyłem dalej. Nie potrzebowałem ostatecznej konfrontacji. Potrzebowałem tylko tego momentu w naszym salonie z lukrem na dywanie i maluchem na kolanach. Tamtej nocy, kiedy poszła spać, Ewa znalazła mnie stojącego w progu jej pokoju dziecinnego, ze skrzyżowanymi ramionami, wpatrującego się w małe łóżeczko wypełnione pluszakami. Wszystko w porządku? Zapytała. Skinąłem głową. Tylko wspominam. Dobre wspomnienia czy złe? Ani takie, ani takie, powiedziałem, zauważając różnicę. Podeszła do mnie, oparła głowę na moim ramieniu. Zrobiłeś to, wiesz, powiedziała cicho. Przerwałeś schemat. I po raz pierwszy w życiu uwierzyłem w to. 6 tygodni po przyjęciu urodzinowym dostałem ostatni e-mail. Bez tematu, bez powitania, tylko jedno zdanie wiszące ciężko na środku ekranu. Nie wyrzucajmy 30 lat przez nieporozumienie. Wpatrywałem się w to przez może minutę. Potem roześmiałem się na głos, sam w moim biurze. Nieporozumienie. Jakby jej napisanie, że nie jestem już jej synem na oczach trzech świadków, było tylko przejęzyczeniem, jakbym był zdezorientowany, dramatyczny, przewrażliwiony. Zamknąłem laptopa. Nie odpowiedziałem. 2 dni później wysłała zdjęcie. Ona stojąca nad jeziorem, trzymająca stokrotkę z podpisem „Przebaczenie jest wolnością”. Nie. Zablokowałem ten e-mail na dobre, bo oto prawda, której nigdy nie zrozumieją. Niektórzy ludzie myślą, że postawienie granicy to atak, że powiedzenie nie jest okrutne, że odcięcie się od ludzi, którzy cię krzywdzą, to prawdziwa zdrada. Ale ja nikogo nie zdradziłem. Po prostu w końcu wybrałem siebie. Wybrałem moją żonę, moją córkę, moje ciche, zwyczajne życie zbudowane od zera. Nie wymazałem jej. Ona wymazała mnie. Ja po prostu nie wróciłem i nie wracam.